W jedenastą rocznicę najazdu hitlerowskiego na Polskę rozpoczął swe obrady pierwszy Polski Kongres Pokoju. tysiąc trzysta delegatów przybyłych z całej Polski reprezentowano wszystkie warstwy społeczne, wszystkie zawody, wszystkich Polaków, niezależnie od poglądów politycznych czy religijnych. Na kongres przybyły również delegacje zagraniczne, między innymi delegacja radziecka i delegacja bohaterskiego narodu koreańskiego. Obrady zagaił przewodniczący Polskiego Komitetu Obrońców Pokoju profesor Jan Dembowski. Kongres wykazał silę i rosnącą prężność polskiego ruchu pokoju. Wykazał, że cały naród polski nie tylko pokoju pragnie, ale umie i będzie o ten pokój walczyć. Obszerny reportaż z obrad kongresu przyniesie specjalne wydanie Polskiej Kroniki Filmowej. Budowa fabryki samochodów osobowych na Żeraniu w Warszawie, jeden z największych obiektów przemysłowych planu sześcioletniego. Tempo budowy stale wzrasta. Żerań przoduje we wzorowej mechanizacji robót. Stosuje się tu prefabrykację wielkich elementów do budowy stropów wykonanych z żelazobetonu. Specjalne siatki zabezpieczają robotników montujących stropy. Oto montaż ostatniego elementu nad jedną z wielkich hal produkcyjnych. Już niedługo z tych hal wyjadą piękne, nowoczesne samochody. Pierwsze polskie samochody osobowe. W całym kraju prowadzono podczas wakacji intensywne prace nad remontem i budową szkół. Oto nowa szkoła T P D przy ulicy Kopernika w Warszawie. Wszystko musi być gotowe na czas. Wykończony budynek, sprzęt szkolny, pomoce naukowe.
Wszystko jest gotowe na czas. Cóż to za szczęście mieć taką szkołę. Już sam jej wygląd budzi radość. Pierwszego września przewodniczący Stołecznej Rady Narodowej Jerzy Albrecht przekazał dzieciom i wychowawcom najserdeczniejsze życzenia. Mówi do dzieci delegat zalogi robotniczej, która zbudowała ten piękny gmach. Warszawscy budowlani oddają nową szkołę przyszłym budowniczym Polski Ludowej. Tego samego dnia w całej Polsce zaroiły się drogi wiejskie. Dzieci chłopów idą do nowych szkół. W spółdzielni produkcyjnej Kamieniec minister oświaty Jarosiński otwiera szkołę w dawnym obszarniczym dworze. Pomyślnej nauki. Jeden z wielu autobusów P K S u, które spotykamy na drogach w całej Polsce. Wóz prowadzi kierowca Kobyliński. Stop! Niespodziewana kontrola. Od kiedyż to posterunki kontrolne witają kierowców kwiatami? Dla uczczenia święta pierwszomajowego Kobyliński i Skoczyla zobowiązali się przejechać na swoim Fiacie sto siedemdziesiąt pięć tysięcy kilometrów bez remontu głównego. Zobowiązanie przekroczyli. Przejechali dwieście tysięcy kilometrów, tyle co pięć podróży dookoła kuli ziemskiej. Bez remontu. Na dworcu w Warszawie kierownicy P K S i koledzy kierowcy zgotowali rekordzistom serdeczne przyjęcie. Minister komunikacji i dyrekcja P K S przyznali przodującym polskim kierowcom wysokie premie pieniężne.
Bardzo dobrze nam się jeździło z kolegą Kobylińskim. Jutro mija dwa lata na tym wozie. Wzywamy wszystkich naszych kolegów kierowców do współzawodnictwa długofalowego.
Cóż to znowu za niezwykła karawana? Przez góry, lasy, rzeki i bezdroża.
Jakieś tajemnicze przygotowania. Teatr! Przyjechał teatr kukiełkowy. To krakowska groteska podjęła taką piękną inicjatywę w swoim czynie lipcowym. Na koloniach letnich, w miasteczkach i w najmniejszych wioskach Podhala artyści krakowscy dali blisko sześćdziesiąt przedstawień. Przywieźli radosny uśmiech ośmiu tysiącom dzieci. Jazda! Sport motocyklowy na torze żużlowym, nieznany u nas niemal przed wojną, ma już setki tysięcy zapalonych wielbicieli. Nasi młodzi żużlowcy w ciągu zaledwie kilku lat zdobyli sobie w całej Europie znakomite imię i opinię doskonałych, brawurowych zawodników, czasami zbyt brawurowych. W zawodach Warszawa-Poznań wzięli udział najlepsi żużlowcy. Zwycięska drużyna Warszawy i nasz mistrz Alfred Smoczyk. Na niemieckich autostradach znów toczą się kolumny czołgów. Imperialiści angloamerykańscy próbują zamienić Niemcy Zachodnie w wojskowy poligon. Wypuszczają na wolność zbrodniarzy hitlerowskich, powierzają im tworzenie nowego niemieckiego Wehrmachtu, odbywają prowokacyjne manewry wojsk okupacyjnych. Ale opór narodów przeciwko zbrodniczej polityce wojennej rośnie. Ku swojej wściekłości napotykają Anglosasi na coraz to potężniejszy opór niemieckiej klasy robotniczej w Niemczech Zachodnich. Jako protest przeciwko rosnącej nędzy, jako protest przeciwko groźbie nowej wojny, mnożą się strajki w wielkich fabrykach zachodnio-niemieckich. Na ruinach pozostawionych przez minioną wojnę protestują robotnicy niemieccy przeciw nieprzytomnej polityce spadkobierców Hitlera. Przeglądem Światowego Frontu Walki o Pokój była ostatnio sesja Światowego Komitetu Obrońców Pokoju w Pradze czeskiej. Tu przybyli przedstawiciele setek milionów ludzi walczących o pokój pod wszystkimi szerokościami geograficznymi.
Delegacja radziecka Ilja Ehrenburg, Wanda Wasilewska, Aleksander Korwiejczuk. Słynny pisarz brazylijski Amado. D'Arbussier, wiceprzewodniczący Światowego Komitetu. Delegaci walczącej Korei. Pietro Nenni, jeden z przywódców włoskich robotników. Wielki uczony francuski profesor Joliot-Curie jako przewodniczący komitetu otwiera sesję.
Et alors, tous ensemble, nous vivrons dans la paix et le bonheur.
Но мы сохраним не только имена сторонников мира.
Przemawia znakomity pisarz radziecki Ilja Ehrenburg, który cały swój talent oddał sprawie walki o pokój.
Составлять тех людей, которые пропагандировали новую войну, не уйдут от ответственности, что их имена будут сохранены, и это будут имена обвинительного акта.
Za tym lasem rąk stoi trzysta sześćdziesiąt milionów ludzi, którzy podpisali apel sztokholmski. Historia nie zna tak potężnego ruchu, tak potężnej armii, która pokój wywalczy.